Cześć wszystkim, z tej strony ikul, a to jest już piąty odcinek serii Monster Hunter Portable trzy. W dzisiejszym odcinku wykonamy kolejne dwie misje. Tym razem na lokacji zatopionego lasu, czyli Flooded Forest. Myślałem, żeby ten odcinek poprowadzić troszkę inaczej, znaczy inaczej, w zasadzie dosyć standardowo, czyli po kolei wszystkie misje i już w tym odcinku mieliśmy awansować na trzecią gwiazdkę, aczkolwiek um, jeden właśnie z potworów, który miałem się zmierzyć, czyli Qurupeco, e, czyli stwór właśnie, którego miałem pokonać, na trzeciej, na, e, żeby awansować na trzecią gwiazdkę, okazał się być zbugowanym i nie mogę po prostu nagrać żadnej misji z nim. Tak więc pokażę jeszcze jedną misję, e, która jest wymagana do odkrycia e, argentowej misji na trzecią gwiazdkę, a potem po prostu pokonam jakiegoś innego potwora. Jeśli da radę, e, to może w przyszłości uda mi się nagrać Qurupeco z jakiejś innej misji, na przykład w Guildhall, bo tam także jest właśnie z nim misja. Więc to zobaczymy jeszcze w przyszłości, ok.
Hai.
Dobra, tak jak widać, jesteśmy w zatopionym lesie. Oczywiście wezmę wszystko, co jest potrzebne, tak samo jak pelety levelu pierwszego, jako że są w zasadzie darmowe. Tak pozbierać, pozbierać z każdej misji, no i już nie musimy praktycznie ich robić do końca gry. Jak dobrze widzicie, to też zaopatrzyłem się w nowy ekwipunek. Jest to cała kościana zbroja, no trochę mnie wyniosła, jeśli chodzi o koszta. Ale myślę, że przez najbliższe kilka misji na pewno mi się przyda.
No i w tej misji, jak widać, musimy zabić dziesięć frogich. Jest to takie jak Jagi, no w zasadzie to samo, takie, takie raptory, tylko że um, te posługują się trucizną, więc mogą śmiało nas zatruć. To jest naprawdę wtedy wielki problem. Oczywiście jeśli mamy antidotum, to można to szybko zneutralizować, ale jeśli nie mamy go, no to musimy odczekać, aż to się skończy. No a czasami jak nie mamy potionów, no to może to być bardzo uciążliwe, ponieważ także od trucizny możemy zginąć. To nie ma tak, że zabiera nam życia i zostaje nam ciutka życia. Jak w niektórych grach, tylko po prostu trucizna nas zabija. Można zobaczyć, są też one troszkę większe od Jagich, znaczy takie mas- masywniejsze bardziej. Ale z Greatswordem to myślę, że nie będzie problemu do ich szybkiego wyniszczenia. Jak widać, zostało już mi tylko pięć. Chciałem też poruszyć jeden temat, ponieważ mm, chodzi o to, że mam drugi save y, Monster Huntera. Mm. Mam drugi save, w zasadzie pięćdziesięciogodzinny. Myślałem nad tym, żeby dalej nagrywać tą serię, jednak nie na tym, a na tamtym save'ie, czyli e, będę pokazywał misję w kolejności, jak e, się dalej przechodzi, by odkrywać Urgent Questy. No i w międzyczasie, jeśli nie będzie na przykład wymagany do pokonania <clears throat> podczas danej gwiazdki jakiś tam stwór, no to myślę, że pokażę go wtedy oddzielnie albo jako dodatek do jakiegoś odcinka. Czy wpa- wpadłem na ten pomysł dlatego, że w zasadzie mam tam ten save, już sporo na nim przegrałem, a nie chcę go po prostu zaniedbywać. Jako że teraz y, pracuję, to nie mam aż tyle czasu, co wcześniej na nagrywanie i to wszystko. Dlatego myślę, że przechodzenie wszystkiego drugi raz jest no trochę bez sensu. <clears throat> Wybaczcie mi, ale coś mi chyba bierze, bo mnie trochę gardło zaczyna boleć. Mm.
Okej, myślę, że na siódemce będą jeszcze. Tak, są jeszcze na siódemce. Są na siódemce, są czasami na dziesiątce, aczkolwiek nie wiem, czy w tej misji będą. To zresztą sprawdzę później, tylko najpierw się tymi zajmę. <clears throat> No i jak tutaj widzicie, dostałem trującym oddechem Frogiego. Kiedy pasek życia tak miga się na fioletowo, co oznacza, że jesteśmy zatruci. No, widać bąbelki obok imienia postaci, widać specjalny stan. Ale jak się używa antidotum, to od razu to znika. <clears throat> No to wracając do tamtego tematu z poprzednim save'em, czyli tak, myślę, że po prostu zrobię to w ten sposób, um, że na danego stwora będę po prostu zakładał jakąś słabszą zbroję, jeśli to będzie słabszy stwór, czyli taką mniej więcej jaką powinienem mieć w danym momencie. A poza tym mam już tam no, dużo więcej zebranego ekwipunku, rodzajów broni, także zbroi, więc myślę, że będzie od razu łatwiej. No i nie stracę nic z tego, co już przegrałem wcześniej sam z bratem. Także z bratem wcześniej w to trochę grałem. Dlatego mówię, że gra w kilka osób w Monster Huntera jest po prostu świetna. No ale trzeba najpierw znaleźć parę osób, które albo, nie wiem, parę znajomych, którzy mają P S P i grać tak, siedząc maksymalnie w pięciometrowych odległościach, bo bodajże sygnał P S P łapie na pięć metrów, albo tak jakoś w jednym pokoju sobie usiąść. Ewentualnie, jeśli ktoś chce grać na multi, a nie ma ze, nikogo ze znajomych, e, kto ma również P S P, no to polecam do tego program X-Link Kai, z którego wcześniej także dużo korzystałem, grając we wcześniejszą część serii.
No i wtedy grałem ze znajomymi i było naprawdę super. Wtedy nabiłem ponad dwieście godzin gry. Miałem oczywiście maksymalną rangę łowcy, czyli ten Hunter Rank, o którym będę wspominał później. Okej. To był dziesiąty. Myślę, że z niego zbiorę co trzeba, ale jeszcze zabiję tamte, które się tu szwędają. No i tak myślę, że jak będę grał na tym swoim wcześniejszym save'ie, no to w zasadzie nic nie stracicie, bo tam zbieranie zbroi, no to tam to jedno. Ale to wszystko w zasadzie zależy od umiejętności gracza, więc czy gram na tym save'ie, czy gram na swoim save'ie, no to jest raczej bez znaczenia, bo umiejętności są te same, tylko tyle, że różni się wszystko troszkę ekwipunkiem, który posiadam, ponieważ tam głównie gram mieczem i tarczą, a tutaj postanowiłem grać Great Swordem, czyli mieczem dwuręcznym. Chociaż myślę, że jak będę nagrywać właśnie na tamtym save'ie, to także zacznę budować więcej broni, czyli więcej tych katan longsword, a także właśnie więcej Great Swordów, żeby wam pokazać w miarę jak największą ilość broni, które najlepiej opłaca się robić, z których korzystać, jeśli wybra się, wybierze się em, dany rodzaj broni. Ok, w tym miejscu, w tym momencie podczas nagrywania filmu właśnie szykowałem się na starcie z Qurupeco i byłem pewien, że wszystko przejdzie, no pójdzie jak po maśle. Tak, właśnie to jest ten quest z Qurupeco, no i niestety ten i później na trzeciej gwiazdce także jest drugi, no po prostu nie działa. Tak więc postanowiłem już po pokonaniu tego Qurupeco wziąć się za, yy, wziąć się za bossa Furogi. Jest to jeden z questów trzeciej gwiazdki. Jak zresztą zobaczycie, jest troszkę silniejszy od Great Jaggiego, czyli bossa Jaggi, z którym walczyłem wcześniej.
Ale tak czy siak jest no w zasadzie w miarę łatwy. Jeśli wie, wie się, co mniej więcej ma zamiar zrobić, to nie jest to żadnym problemem, a jak założy się zbroję właśnie zrobioną ze skór, z łusek właśnie Great Frogiego, to dostajemy opcję Poison Negate, czyli oznacza to, że jesteśmy niewrażliwi na wszelkie trucizny. I właśnie takie pociski Frogiego, jak i niektórych innych przeciwników, z, których, z którymi spotkamy się w późniejszych odcinkach, no po prostu nie będą nas działać. Dlatego pokażę wam także, jakie zbroje bądź jaki rodzaj broni brać najlepiej na danego stwora, ponieważ każdy stwór ma jakąś słabość, czyli jeśli chodzi o typy broń, czy no typy, typy obrażeń, no to mamy na przykład ogniste, lodowe, elektryczne, wodne, tam trujące i takie inne. Znaczy trujące to akurat status jest, to, to, to nie jest typ obrażeń, ale przykładowo lodowe, no to na przykład Qurupeco jest słaby na lód, więc jeśli mając y, broń z troszkę mniejszym rawem, czyli raw, czyli podstawowy atak, akurat w tym Great Swordzie mamy tylko sto dwadzieścia, broń z mniejszym rawem, a na przykład dajmy na to dziesięć obrażeń z ice, czyli z lodu, posłuży się dużo lepiej niż taka broń no, z samym rawem, czyli z samymi obrażeniami siecznymi. No i tutaj mamy właśnie Great Frogiego. No, czyli tak, paintowanie stwora to jest podstawa, w której, jest w zasadzie podstawa, od której powinniśmy zaczynać każdą walkę, czyli oznaczyć potwora, aby nam one hit nie uciekł. W późniejszych na przykład fazach no, jest dużo latających stworów, więc po prostu sobie odlatują na inne mapki, więc wtedy jeśli się rzuci paintballem takiego stwora, to będzie wiadomo, gdzie jest.
Więc jak mówię, to jest podstawa. Jak widać też te chmury trucizny puszcza, to akurat Great Swordem bądź tarczą z S M S-a, czyli miecza i tarczy, można się zwyczajnie obronić. W zasadzie jak w zasadzie broni to większość ataków jest skierowane w naszą stronę. Ważne jednak jest to, żebyśmy byli odwróceni w stronę dan-, no, danego ataku, na przykład jeśli, nie wiem, leci na nas kula ognia, czy coś takiego, czy jak tutaj widać chmura trucizny, to jeśli się obronimy stojąc do tego przodem, no to obrona zadziała. Jeśli zaś będziemy powiedzmy stali bokiem bądź tyłem, no to wtedy już nam się nie uda. Oczywiście można się też pod taką chmurą przeturlać bądź pod kulą, bo tak samo wszystkie ataki jak i stwory mają swój hitbox, czyli tą kostkę obrażeń. Jeśli dobrze po prostu wyczujemy moment, to na przykład przed taką kulą ognia czy właśnie chmurą kwasu można, truciznę, można spokojnie przeturlać się bez żadnych obrażeń. Jak wiadomo, nie można nie doceniać w zasadzie każdego przeciwnika w tej grze, ponieważ każdy zwykły przeciwnik może nas pokonać, jeśli nie mamy e, odpowiedniej wiedzy na temat tego ataków. No, jesteśmy zbyt lekkomyślni i jedyne co robimy, to tylko maszujemy w przyciski, no nie myśląc. Dlatego większość agresywnych graczy, których, którzy po prostu no, grają jak grają, aby tylko siekać, siekać i siekać, no dosyć często e, no, zawodzą już w późniejszych e, etapach gry, gdy już takie stwory mają nas na przykład na high ranku załóżmy na trzy cztery strzały, no to to już się robi troszeczkę problem, jeśli ktoś nie umie unikać bądź e, porządnie bronić się, bądź nie jest obeznany w atakach i tylko biegnie, um, jakby to ująć, no biegnie by stawić czoło tak po prostu na wprost, szybko, ciach, ciach, ciach. No to taka osoba sobie na pewno w tej grze nie poradzi, bo to nie o takie głupie maszowanie przycisków i siekanie na wprost, czy go popadnie w takim, tak nie wiem, nazwę to szale.
To, to nie zadziała, to nie zadziała naprawdę. Do wielu potworów, przeciwników trzeba mieć osobną taktykę, jak się obchodzi, ponieważ większość z nich ma swój zestaw ataków. No i właśnie jak widać w tym momencie troszeczkę sobie odpuściłem i musiałem teraz skorzystać z Mega Potiona. Oczywiście zdarzają się walki, że zdarzają się walki właśnie z niektórymi przeciwnikami, że walczę, walczę, a tu już pada, a się okazuje, że ani razu mnie nie trafił, bo non stop przewiduje się jego ataki, robi się uniki w odpowiednim momencie, bądź broni się. To naprawdę właśnie dzięki temu wszystkiemu, dzięki tej całej wiedzy jesteśmy w stanie wygrać, jesteśmy w stanie przeżyć w tym świecie, ponieważ potem co się dzieje, te wszystkie stwory, z którymi się lejemy, to jest no naprawdę poezja, poezja. Okej, teraz w niego rzuciłem nie tą bombą, co trzeba, ale zawsze, gdy stwór ma mało życia, wpadnie w elektryczną pułapkę, wystarczą dwie e, bomby usypiające i, i na tym się kończy misja, nawet nie zabijając go. Ale do, dobra ta kawa. <laughs> Tak w ogóle dziwne, bo zacząłem ostatnio pić kawę, a w ogóle nie piłem. W zasadzie chyba powinienem, bo jak już pracuję, a czasami się siedzi więcej niż osiem godzin w pracy, no to już może być problem. Bez kawy to czasami to ani rusz. Nie wiem tylko czemu ten drugi Church Greatsworda mi w ogóle nie, nie wyszedł teraz. Nie wiem, próbowałem zrobić tego drugiego Churcha tak jakby od dołu. Ale po prostu się nie udało, nie wiem czemu. No dobra. Myślę, że dzisiejszy odcinek to będzie na tyle. No i spotykamy się w kolejnym odcinku, już szóstym. Trzymajcie się, cześć.